Hej, cześć, siemanko, z tej strony Muzyka TV, dzisiaj White Widow, feat Paco, błąd symulacji. Lecimy w końcu jakaś kurwa nuta, na którą można nagrać reakcję. W końcu możemy z tym zacząć z powrotem. Widziałem, że coś tam też padło nowego, do którego też nagram. Mamy tutaj album Parę głów dalej, preorder chłopaków z White Widow, więc zamawiajcie, kto może, kto nie może, napierdalajcie w streamingach. Parę takich newsów na start. Jak was nie obchodzi co pierdolę, możecie sobie tam skipnąć, pewnie ktoś da timestampa w komentarzu. Byłem dzisiaj na studiach długo i w kurwę od rańca, dopiero teraz wróciłem do domu, więc wcześniej była reakcja, no ale nie byłem w stanie. No ale sprawdzamy, na Spotify nie słuchałem oczywiście, żeby była rzetelna reakcja. I dostałem pracę dzisiaj, jutro idę pierwszy dzień w HM-ie. Pamiętajcie kurwa, Kazbagan też pracował w Orange kiedyś na początku, więc małymi krokami do przodu i wpierdalamy się na szczyt. A taka praca właśnie miara przy ubraniach i w ogóle, bo jestem zajawiony. I co? White Widow, feat Paco, błąd symulacji, to jest numer, który słyszałem już na koncercie między innymi, na Trap Arenie w Katowicach bodajże, z tego co pamiętam, i rozpierdala ostro, więc sprawdźmy, co nam chłopaki tutaj ugotowali. Ej.
On to żaden boler ziom, zachowuje się jak dzicz.
Uuu.
On to
Początek sam, nie? Macie tak właśnie na koncercie też.
żaden boler ziom, zachowuje się jak dzicz. Ja. Okej. On to żaden boler ziom, zachowuje się jak dzicz.
Jest Paco.
Pizdy strzela jak wariatki w zakładce z tytułem Squirt. Na policję lubi chodzić i donosić, bo to snitch. Suko to, że ci tłumaczę, co mam w głowie, to nie flirt. Znowu błąd w symulacji, życie w bugach tak glitch.
Po symulacji.
Ona znowu nie ma racji i mi wkręca
Ej, ja znam ten numer fuj, jak Paco się tu wpierdala, to jest taki rozpierdol, nie? Na koncercie było tak.
jakiś hit. Zrobię se życie z wakacji, parę faktów to nie mit. Odejdź ode mnie, przepadnij, I don't wanna play your shit. Fioletowa noc, mówili, że będę nikim. Teraz te same osoby potrzeb jedyne co trzeba, no to zgarniać grube pliki.
Pierdolone w narkotyki! Ja znam tekst koncertu, nie przysięgam.
Ona to pancer szczur, nie jebana myszka Miki. Ha ha ha, czapuri ojebałem z rana i mam w planie ugotować dobre gówno, może nie pójdzie w szufladę.
No i masz to.
U ciebie napięta atmosfera jak w Afganistanie. Powiedz o słowo za dużo fajo, dostaniesz lanie.
Uuu.
Twój przyjaciel wydyganie się zachowuje jak hoe. Zamiast pomóc se nawzajem, to z życia robicie złom. Znowu piszą kurwa, że na necie widnieje mój klon. Ja nie słucham tu was
Ja no mać tak, na kurwa mać Krystian, ty jesteś kurwa przekot, nie?
śmiecie, moja bania to mój schron. Twój przyjaciel wydyganiec się zachowuje jak hoe. Zamiast pomóc se nawzajem, to z życia robicie złom. Znowu piszą kurwa, że na necie widnieje mój klon. Ja nie słucham tu was śmiecie, moja bania to mój schron. On to żaden boler ziom, zachowuje się jak dzicz.
Dzicz.
Gdy strzela jak wariatki w zakładce z tytułem Squirt. Na policję lubi chodzić i donosić, bo to snitch.
Bo to snitch.
Suko to, że ci tłumaczę, co mam w głowie, to nie flirt. Znowu błąd w symulacji, życie w bugach tak jak glitch.
Błąd symulacji.
Ona znowu nie ma racji i mi wkręca jakiś hit. Zrobię se życie z wakacji, parę faktów to nie mit. Odejdź
Na koncercie Kosior chyba teraz był, chociaż nie wiem, czy to się zmieniło?
ode mnie, przepadnij, I don't wanna play your shit.
Czeka, żeby zabrać moment nasz. Czy cię to boli tak, że zaraz dotkniemy gwiazd? Pierdolisz za plecami, czemu mi nie powiesz w twarz? Widow na szczycie półki, najlepszy egzemplarz. Robię swoje na osiedlu, a ty znowu robisz
O, tu kurwa płynie, nie? W ogóle Kosior co glow up zajebał, nie? Też kurwa graty w chuj.
nic. Jesteś zwykłym żulem, pizdo, nie nazywaj
I muzycznie, i kurwa wyglądowo też, nie?
się OG. Chciałeś rzucać jak Harden, ale gdzie jest twój skill? Nowa parka na mnie to Alexander McQueen. Pierdolony błędem było tykać tamtą rurę. Myślała, że to miłość,
Fake z pierdolonym błędem było tykać tamtą rurę.
a ja chcę tylko jej dziurę. Wychodzę znów na miasto i wyczuwam awanturę.
Dokładnie.
Jak chcesz się popierdolić, to mój ziom ma recepturę. Żaden baler ziom, bo to jest jebany snitch. Co na to poradzę, że głowę nam daje jego bitch. Gramy w różne gry, nie mówię tu o Nintendo Switch. Niby ziom, ale chcę rozjebać wszystko mi tak jak Grinch.
Po, po, po!
On to żaden boler, chodzi ci donosić, bo to snitch.
Kurwa, co ja zrobiłem?
Strzela jak
Chcę rozjebać wszystko mi tak jak Grinch.
Sorry.
On to żaden boler ziom, zachowuje się jak dzicz. Strzela jak wariatki w zakładce z tytułem Squirt. Na policję lubi chodzić i donosić, bo to snitch.
Bo to snitch.
Tylko to, że ci tłumaczę, co mam w głowie, to nie flirt. Znowu błąd w symulacji, życie w bugach tak glitch.
Błąd symulacji. A, ten numer. Ej, zobaczycie, ten numer będzie miał kurwa milion, jako najszybciej z wszystkich od White Widow.
Ona znowu
Nie wierzę, że ten numer kurwa nie będzie wysoko. To jest kurwa, mua, to jest chyba mój kurwa ulubiony, nie?
nie ma racji i mi wkręca jakiś kit.
I teraz jak Pako się wpierdala, nie?
Robię se życie z wakacji, parę faktów to nie mit. Podejdź ode mnie, przepadnij, I don't wanna play your shit.
Każdy tu popełnił błędy, ja skupiłem się na wnioskach. Z uśmiechem przytaczam tamte myśli o spalonych mostach. Teraz widzisz, jak pieniądze spływają po moich wiosłach. Potem wkurwiasz się na życie, bo nie chciałeś tego dostać. Ja patrzę z innego kąta, swój plan życia to mój spontan. Rzucę karaty na łapy, na szyję pół kilo złota. Wyczekiwany jak Donda, nie kreuję się na Boga, lecz jestem na tyle pewien, wiem, gdzie prowadzi ta droga. Tutaj tworzę swoją postać, nie tracę czasu na gry. Czy to przez błędy w symulacji, codziennie jestem w innym świecie. Moja droga nie jest prosta, ale fury robią frr.
Nie no, Pako jest tak przejebany, nie?
Mam w sobie wszystko, co potrzebne, żeby kiedyś stać na mecie. Oksy mnie nie zapierdolą, tylko sposób, w jaki żyję.
Sposób jaki żyje!
Mieszam drogi likier z kolą, potem łapię ją za szyję.
Potem łapię ją za szyję!
Ty miałeś wczoraj koszmary, robiłem to oczyściłeś. Twoja dupa chciała sama, mówiłem jej nic na siłę.
Po, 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 po. Ej, daj ja mam tu refren jeszcze na koniec. W sumie, chociaż nie wiem. Warner Music Poland. No kurwa, no ja się spodziewałem, że ten numer będzie rozpierdolem, odkąd go usłyszałem na koncercie, nie? Też słyszałem prewkę kiedyś tego numeru. Nic do dodania, nic do ujęcia chciałem powiedzieć, kurwa. Nic do dodania, nic do odejmowania, I guess. Zajebisty numer. Chłopaki, trzymajcie poziom, Pako rozpierdol, Macias rozpierdol, Koś rozpierdol, keep it up. Mam nadzieję, że płyta będzie w podobnym stylu, będzie rozjebane. Pako też niech płytę dropi i wtedy będzie kurwa do czego nagrywać reakcje i czego słuchać. Dzięki za oglądanie, gońcie za marzeniami i po.